Proszę Państwa, naszym gościem jest pan poseł Stanisław Gorczyca. Pan poseł jest w tej chwili bardzo zainteresowany ekologicznymi aspektami budowy drogi numer 16, rozbudowy. Panie pośle, jak ma to wyglądać?
No właśnie, od 20 lat próbujemy znaleźć jakieś rozwiązanie, aby w końcu wybudować drogę, która będzie lepszą drogą albo będzie takim nerwem.
Przepraszam bardzo, dla tych, którzy nie znają, droga numer 16 i idąca przez środek Mazur.
Środek Mazur. Ona równobleżnikowo jest położona z wschodu na zachód albo z zachodu na wschód, ale przecina nasz region. Jest to strategiczna, powiedziałbym, droga, która jest bardzo ważna, bo ona by skanalizowała ten ruch z całego województwa. Bardzo nam zależy na tej drodze, no ale oczywiście jest to unikalny też teren. Przynajmniej w okolicach Mikołajek jest to na tyle unikalny przyrodniczo teren, że musimy po prostu bardzo uważać, jak będziemy budowali tę drogę, czy bardzo mocno nie będziemy ingerować w środowisko.
Panie pośle, w tej sytuacji pozostaje nam takie rozstrzygnięcie. Jak zrobić, żeby i wilk syty był, i owca cała? Jak zrobić, by ekologia była przestrzegana, ale tak, żeby kierowcy mieli jak jeździć?
No właśnie, to jest trudne do pogodzenia, ale rozważamy różnego rodzaju warianty. Ja chcę powiedzieć, że tylko od 20 lat pracujemy nad rozwiązaniem takim, żeby zbyt mocno nie ingerować w środowisko, czyli w te walory przyrodnicze, ale żeby również ta droga spełniała oczekiwania kierowców. No dzisiaj wiadomo, że ta droga, która w tej chwili jest, to jest bardziej przypomina ścieżkę rowerową niż drogę taką transportową, gdzie ten ruch jest dzisiaj bardziej wymagający, są większe obciążenia, są większe prędkości. Do tej pory było opracowanych 5 wariantów, które były dosyć poważnie omawiane przez Regionalną Inspekcję Ochrony Środowiska, również przez samorządy i żaden z tych wariantów praktycznie nie znalazł jakby takiego konsensusu czy poparcia. Dzisiaj trzeba znaleźć takie rozwiązanie, żeby wypośrodkować te wszystkie wymagania, a więc może trochę zmniejszyć prędkość na tych drogach, czyli ograniczyć ruch przynajmniej w tych miejscach, gdzie trzeba chronić środowisko. Ja tutaj myślę o tych 20 kilometrach w okolicach Mikołajek, bo tutaj są te jeziora, które powinniśmy chronić. To są trudne tereny, są też bagna, także tam byłaby zbyt duża ingerencja i podczas samej budowy, i podczas eksploatacji tej drogi. I na to trzeba zwrócić uwagę. To może tutaj odcinkami zrobić Jeden pas w jednym kierunku, ale z taką strefą poszerzoną trochę, żeby ona była bardziej bezpieczna.
No tak wzorem skandynawskim.
Wzorem takim skandynawskim, tak. A tam, gdzie jest możliwe, robić już dwupasmówkę, żeby ona miała ten charakter takiej drogi szybkiej. Czyli to się nazywa droga główna przyspieszona. I taka droga byłaby chyba takim konsensusem, rozwiązaniem dla wszystkich. I dla samorządu, i dla drogowców, którzy no, chcieliby po prostu mieć jak najlepszą drogę o najlepszych parametrach.
Panie pośle, czy planowana renowacja szlaku kolejowego z Czerwonki przez Mikołajki do Ełku pomoże w rozwiązaniu kwestii transportowych?
Ja myślę, że i tak nie rozwiążemy dobrze komunikacji, przynajmniej tej kołowej, samochodowej na Warmii i Mazurach, bo widzimy, jakie mamy drogi. Ja tylko mogę powiedzieć, że kiedy miałem Holendrów i rozmawialiśmy to w ramach Euroregionu Bałtyk, rozmawialiśmy o ścieżkach rowerowych, to trochę humorystycznie, ale myślę, że to daje pewną refleksję. Jeden z Holendrów powiedział, że mówi, macie przepiękne trasy rowerowe, zacienione, obrośnięte drzewami. Mówi, no jest coś pięknego, ale zacznijcie budować drogi. <laughs> Pewnie tego nie zrobimy, dlatego że nie stać nas na to, żeby to zrobić. Też nie poprawimy w sposób jakiś bardzo dobry bezpieczeństwa na tych drogach, które mamy, a więc będziemy musieli jeszcze dosyć długo z nich korzystać. W związku z tym alternatywny transport, mam tu na myśli kolejowy, jest jak najbardziej wskazany. On jest potrzebny. Dzisiaj nie tylko mówimy o mieszkańcach tego regionu, ale również mówimy o potrzebach polskiej armii, wojskowych potrzebach, a więc ten transport kolejowy jest potrzebny i powinniśmy na ten transport kolejowy też stawiać.
No właśnie, tak już u finału mówimy też o armii. Jest to bardzo istotna sprawa, szczególnie w obecnych czasach. Czy jakiekolwiek w tej chwili planowania drogowe, no transportowe generalnie, uwzględniają potrzeby Ministerstwa Obrony?
Ja myślę, że jak nigdy. No, mamy teraz taką sytuację geopolityczną, że a za plecami mamy choćby nawet ten przesmyk suwalski gdzieś tutaj niedaleko, to oczywiście musimy o tym myśleć. No, każdy kraj z punktu widzenia bezpieczeństwa musi myśleć o armii, musi myśleć o wojsku i przy okazji, budując te linie kolejowe i drogi, musimy o tym pamiętać. To jest absolutnie konieczne.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję bardzo.